Tak, faktycznie.
Mogłabyś być moim kochankiem. Masz wszystkie jego cechy. Egocentryzm, wysublino- wysublimowany narcyzm, chęć dominacji, zaborczość, okrucieństwo, poczucie, że wiesz więcej o mnie niż ja i że trzeba, koniecznie trzeba, nawrócić mnie na realizm pustej do połowy, albo lepiej całej pustej szklanki. No, mogłabyś być moim kochankiem. Z mocno depresyjnym rysem, umiłowaniem sztuki, muzyki albo słowa niebanalnie ostrego. Potrafisz przecież ciąć przez skórę aż do trzustki. Nic nie poradzę, że krwawię na biało, a to tak bardzo cię wkurza, jak jego. Mogłabyś być moim kochankiem. Czule zestrojona sforami roku, opieka- opiekująca się starszym ojcem albo dwoma kocimi sierotami. Odpinająca psa z łańcucha w szczerym lesie lub ratująca jeża od utonięcia. Takie to podobne, znane. Przecież tyle w tym miłości, że gdy umarłam wraz z Izys, nadal deptałaś jej skrzydła metodycznie. Po tobie też nie zostaje zbyt wiele. Dlatego mogłabyś być moim kochankiem.